Jakie jest w przeliczeniu na kilometr kwadratowy, trudno wyobrazić sobie przygotowanie dokumentacji, która miałaby później wykonawstwa, które miałoby jakiekolwiek źródło finansowania. Jeżeli ilość LRM-ów, czyli liczby mieszkańców na dany kilometr, zostaną zmienione przez ustawodawcę, tego nie wykluczamy. Na dzień dzisiejszy to nie jest problem z przygotowaniem dokumentacji, z opracowaniem technicznym całej sieci, tylko z finansowaniem tego zadania. Sami Państwo widzicie, że zarówno gmina Szerzyny, jak i wszystkie gminy ościenne, czy to kanalizację, czy wodociąg finansują tam, czy też realizują tam, gdzie jest źródło finansowania. Tyle odpowiem.
To jeszcze jedno, to myślę, że tu też warto się pochylić nad tym, żeby te ujęcia wodne w miejscowości Czermna na przyszłość jakoś myśleć o tym, bo ta potrzeba jest naprawdę ogromna, jeżeli chodzi o miejscowość Czermno.
Znaczy, co do problemu, panie radny, to on jest, no tylko proszę mi podpowiedzieć, jak rozwiązać w tym układzie topograficznym Czermny, jaki jest. No bo to, że problem jest, to doskonale o tym wiemy, tylko domy są rozrzucone. Można oczywiście pokusić się, żeby te wodociągi, które obejmują centrum, a więc docierają do szkoły, część plebanii, tutaj Dom Kultury w jakiś sposób zmodernizować, ale biorąc pod uwagę ukształtowanie terenu i rozproszenie zabudowań, drodzy Państwo, jak?
To wie pan co, no to oczywiście, że nie do każdego domu się dociągnie, ale myślę, że tam, gdzie największe jest zaludnienie, skupisko ludzi, to po prostu na tym etapie się skoncentrować.
Znaczy potrzeba jest, możemy na ten temat rozmawiać i siąść. To ja tutaj absolutnie nie widzę przeszkód, natomiast widzę przeszkodę w finansowaniu później tego zadania na dzień dzisiejszy, według tych uregulowań, jakie są. Natomiast problem słuszny, dziękuję za jeszcze jego jednorazowe zaakcentowanie, kolejne, przepraszam, zaakcentowanie. Poświęćmy temu jakiś czas, ale w formie jakiejś grupy roboczej, żeby to przedyskutować z naszym referatem, z naszymi pracownikami, z panią sołtys.
Czy jakieś pytanie jeszcze? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, ja tylko w takiej kwestii formalnej. Chodzi o podstawę prawną w uchwale i w załączonym porozumieniu, ponieważ ukazał się ostatnio tekst jednolity ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę, więc tam, gdzie Państwo macie przy tej ustawie powołany publikator z Dziennik Ustaw 2018 roku, pozycja 1152, proszę zmienić na 2019, pozycja 1437. To taka formalność. I to jest zarówno w podstawie prawnej uchwały, jak również w powołanym załączonym porozumieniu.
Dziękuję. Panie wójcie, ja jeszcze takie pytanie mam odnośnie kanalizacji. Czy jest jakiś przewidywany termin przyłącza kanalizacji Olszyn do naszej oczyszczalni?
Stosowne pismo w tej sprawie wójt gminy Rzepiennik Strzyżewski wystosował około 2 tygodnie temu. Założenia z tego, co nas poinformowano, są takie, że te pierwsze przyłącza mają być realizowane w końcówce tego roku. Natomiast z jaką częstotliwością, czy gmina będzie podobnie jak i my napotykała na nazwijmy to niezrozumienie, może nie opór mieszkańców, trudno mi powiedzieć. Natomiast mamy być końcówką roku na to gotowi, stąd też i nasze dyspozycje co do uruchomienia drugiego SBR-u, zamontowania drugiej dmuchawy, przygotowania się z tym, żebyśmy byli gotowi do zwiększonej ilości ścieków.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania są? Nie widzę. Zatem odczytam uchwałę Rady Gminy Szerzyny w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia międzygminnego pomiędzy Gminą Rzepiennik Strzyżewski a Gminą Szerzyny w zakresie zbiorowego zaopatrzenia w wodę odbiorcy usług będącego przedsiębiorcą w miejscowości Ołpiny, Gmina Szerzyny. Opinią podstawy prawnej Rada Gminy Szerzyny uchwala co następuje. Paragraf numer 1. Wyraża się zgodę na zawarcie porozumienia międzygminnego pomiędzy Gminą Rzepiennik Strzyżewski a Gminą Szerzyny w zakresie powierzenia Gminie Rzepiennik Strzyżewski zadań z zakresu zbiorowego zaopatrzenia w wodę odbiorcy usług będącego przedsiębiorcą prowadzącym działalność gospodarczą w miejscowości Ołpiny, Gmina Szerzyny. Paragraf numer 2. Treść projektu porozumienia międzygminnego, o którym mowa w ust. 1, stanowi załącznik numer 1 do niniejszej uchwały. Paragraf numer 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Szerzyny. Paragraf numer 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przechodzimy do głosowania. Szanowni Państwo, głosowało 15 radnych, za było 15, zatem uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu następnego w sprawie wyciągnięcia pożyczki długoterminowej. To już było omawiane na początku, więc jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę. Bardzo proszę, Pani Radna.
Ja mam pytanie do pana Gabriela, dlaczego Słyszowa została wyeliminowana z modernizacji oświetlenia?
Nic nie zostało wyeliminowane, no. Wybraliśmy według te, które wynosiły największą efektywność energetyczną. No, takie te punkty, tak tutaj wybrano, panu to wybrać. No. Będziemy jeszcze rozmawiać na pewno w ramach tego punktu. To nie jest jakiś projekt, który już opiewa, jakaś dokumentacja jest zrobiona i tego, no ewentualnie, nie wiem, spróbujemy, ale też wymiana na trzech lamp na tym wybieraliśmy odcinki, które jakieś na dłuższym tym, no.
Jeszcze będę analizował to, no, miałem wybrać te, które dawały największą tą efektywność w związku z tym przy najmniejszych kosztach, może tak powiem. Stąd taki, a nie inny ten wybór. No, będziemy to jeszcze analizować. Myślę, że przed nami projekt ma się zakończyć dopiero w 2012 roku. Jeszcze przed nami rozmowy także z Tauronem odnośnie...
22.
Tak, a ja 12, 22, przepraszam. Przed nami rozmowy z Tauronem jeszcze odnośnie dzierżawy i tego, także myślę, że będziemy próbować coś tam zmienić.
No mam nadzieję, bo nie może tak być, że jedna miejscowość jest odrzucona.
Ale to są naprawdę, to jest 1/3 tego, co mamy tutaj. To jest jakiś wstęp do...
Następny rzut będzie z 20 lat.
Nie no, ja myślę, że teraz jest
Ja tutaj mam pytanie, panie wójcie, my też chcemy sztuczne boisko, nie tylko żeby było w Swoszowej.
O, przepraszam, panie radny, wy już macie boisko od wielu, wielu lat.
No To jest mały kawałek trawy.
nie sztuczne. Wiedziałam, że to pytanie padnie, wiedziałam.
Ale atest przechodzi, także panie Górski, spokojnie.
Czy są jeszcze wskazać miejsce?
Boisko przy szkole. Szkolne. Zrobić sztuczne powierzchnię.
A to nie będzie sztuczne, tylko poliuretanowe małe.
Ale panie wójcie, ale my mamy miejsce.
Tam akurat Tam można zrobić dwa boiska i będzie już na całości.
My mamy miejsce. Jako Łopiny, także też czekają na takie boisko.
Na dzień dzisiejszy zapraszam do Swoszowej.
Proszę?
Na dzień dzisiejszy zapraszam do Swoszowej na boisko. Będzie
Dokładnie.
W Łopinach już był mecz o drugiej nocy.
A jeszcze tak zapytam, jeśli chodzi...
Tadziu grałeś coś? Nie.
Nie, kiedy będzie w ogóle... To już nie do tej uchwały, ale jeśli jesteśmy przy boiskach, to kiedy w ogóle oficjalnie stadion będzie otwarty w Łopinach?
Wtedy, kiedy wykonawca usunie wszystkie usterki, do których został wezwany.
A to kiedy ma czas takie zobowiązanie usunięcia?
To już upłynął.
Termin już upłynął.
A most kiedy będzie na
Pytanie do radnych powiatowych. Most nie jest gminny.
Nie chcieli, to ja nie.
Niech to rozumiem, że pan przewodniczący taki wniosek do radnych powiatowych wystosuje otwarcie mostu i poświęcenie, rozumiem.
Tak. I panie wójcie, to też jeszcze nie...
Nie.
Mają go burzyć.
Ja tak blisko ołtarza nie jestem.
Panie wójcie, Oj, blisko, blisko. Nawet bardzo. Ej, bardzo dobrze. Panie wójcie, takie pytanie jeszcze, bo to już od mieszkańców pada pytanie. Nie jest to związane z tą uchwałą, ale myślę, że nie będzie tutaj problemu odpowiedzi. Zadawałem go w lutym odnośnie potoku Olszynka. Kiedy będzie regulacja w ogóle tego potoku?
Na dzień dzisiejszy Wody Polskie nie mają w budżecie żadnych środków.
Ale te środki, które są zabezpieczone w budżecie gminy, 25 tysięcy, w jakim to jest celu, jeśli mogę zapytać?
Ale zaraz, zaraz, przepraszam, bo może się nie zrozumieliśmy. O jakim zabezpieczeniu potoku Olszynka pan mówi?
Regulacja potoku, czy potoku, no Olszynki.
No i?
Regulacja tej Olszynki. Jest zabezpieczona kwota w budżecie 25 tysięcy.
Na ten rok.
Na ten rok.
No a nie widział pan, że jest rzeka przekopana? Na granicy Szerzyn z Ołpinami?
Nie zauważyłem.
No to ja myślałem, no to panie przewodniczący, pół roku myśmy inwestycje zrealizowali.
To tam
Woda płynie od marca. Wszystko jest zrobione. Pan śpi, a my działamy.
I tam poszło 25 tysięcy na to?
To było mało, panie przewodniczący, a nie za to.
Mierzeja Kłobucka.
A to już wszystko rozumiem. Także tych środków już nie ma.
No nie, no środków nie ma, jak inwestycja jest zrealizowana. No nie da się mieć środków i zjeść ciastko i mieć ciastko.
Rozumiem. No to pytałem, z tego co pamiętam, w marcu albo w lutym.
Ależ no możemy teraz jechać, zobaczy pan, jak nawet ładnie trawą obrosło.
No to nie, dobrze, no to jak już wiem, to już... Jak już wiem, no to temat zamknięty, nie?
Nie, ja oglądałem.
Odnośnie uchwały jakieś pytania? Nie ma.
Mam nadzieję, że Słoszowa będzie założona.
Zatem... Tak.
To nadzieja jest, pani radna.
Ja też mam taką nadzieję.
Ja zawsze mam nadzieję. Dobrze się kończy.
Nadzieja jest bardzo ważna.
Bardzo ważne.
Te stare lampy, pani radna, lepiej świecą niż te nowe.
Dobrze, szanowni Państwo, odczytam uchwałę Rady Gminy Szerzyny w sprawie zaciągnięcia pożyczki długoterminowej. Omijam podstawy prawne. Uchwala się co następuje. Paragraf numer 1. Wyraża się zgodę na zaciągnięcie pożyczki długoterminowej w wysokości 220 tysięcy z Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w następujących transzach. Na rok 2020 55 tysięcy złotych, na rok 2021 110 tysięcy złotych, na rok 2022 55 tysięcy złotych. Punkt drugi. Pożyczka będzie przekazywana do gminy za pośrednictwem Związku Gmin Dorzecza Wisłoki. Punkt trzeci. Pożyczka przeznaczona zostanie na sfinansowanie przedsięwzięcia pod nazwą Modernizacja oświetlenia ulicznego na terenie gminy należącej do Związku Gmin Dorzecza Wisłoki. Punkt 4. Spłata rat pożyczki nastąpić będzie w latach 2022-2028. Punkt 5. Ustala się spłatę odsetek kwartalnie, począwszy od kwartału, w którym uruchomiona zostanie pożyczka. Paragraf numer 2. Zabezpieczeniem pożyczki będzie weksel mBanku wraz z deklaracją wekselową. Paragraf numer 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Szerzyny. Paragraf numer 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przechodzimy do głosowania.
Głosowało 15 radnych, za było 12, dwóch się wstrzymało, 1 przeciw. Uchwała została przyjęta 12 głosami. Panie wójcie, jeszcze tak trochę kończąc już sesję, bo już nie ma, ale jeszcze jedno takie pytanie. Droga do pana Osiki, na jakim jest etapie? Przepraszam, do pana Pikusy.
Panie kierowniku.
Bo to pytanie padło na zebraniu wiejskim, a też nie wiedzieliśmy, jak tam odpowiedzieć. Obiecałem, że...
Nie wiem, czy jest wydana decyzja o tych. Chyba jest, na pewno jest już na mapach. Teraz by trzeba było robić no po prostu umowy notarialne z darowizny tych. Decyzja była, z tego co mi wiadomo, jest chyba wydana, więc wybrać no, zaświadczenia o tych podziałach i na najbliższej sesji myślę, że pojawi, na najbliższej, nie nadzwyczajnie będzie uchwała w sprawie nabycia tych działek.
30 działek.
Jeszcze jedno pytanie. Kiedy jest oficjalnie, że przejdzie dla nas, znaczy przyjdzie uchwałą przez Radę Gminy?
Nie, nie, to jest decyzje podziałowe zatwierdza czy wójt jako organ.
Rozumiem,
Następnie będzie wyrażenie zgody po przeprowadzeniu negocjacji przez Radę Gminy na nabycie bądź też darowiznę, w zależności od tego, czy coś przekazuje za darmo, czy...
Nie, nie, tu były deklaracje, panie wójcie, o nieodpłatnym przekazaniu tych gruntów. Są deklaracje od wszystkich, także uchwała w sprawie na najbliższej sesji po ukazaniu się w ewidencji gruntów tych zmian naniesionych podziałem geodezyjnym będzie przygotowana uchwała w sprawie wyrażenia zgody na nieodpłatne nabycie na rzecz gminy Szerzyny. Co daje?
ale moje pytanie, kiedy jest przewidywany termin przyjęcia tej drogi na gminną, uchwałą Rady Gminy?
Nie, no.
No ostatecznie...
Decyzja podziałowa jest
Nie, no najpierw
Ja wiem,
pierwsza.
musi być własność.
rozumiem.
Następnie starosta w ewidencji gruntu ujawnia.
Ale ostatecznie przechodzi Radą Gminy, tak? Na drogę gminną.
Nie, no oczywiście, że tak.
To o to mi tylko chodziło.
Tak.
Kiedy jest ta data przewidywany?
Jeżeli te działki pojawią się, tak jak pan kierownik mówił, w ewidencji gruntów, czyli zostaną przez starostę tarnowskiego ujawnione, to wtedy mamy dopiero możliwość, żeby podjąć uchwały w sprawie wyrażenia zgody, bo do momentu, dopóki nie ma w ewidencji gruntu nowej działki powstałej po podziale, to nie mamy jak podjąć uchwały przez Radę Gminy, bo nie ma numeru działki, nie ma przedmiotu.
Panowie. Panie Przewodniczący, pan pytał o własność, czy pan pytał o ustanowienie drogi gminnej?
Ustanowienie drogi już. Ostateczną decyzję wyjdzie uchwała Rady Gminy o przyjęcie.
No właśnie, to są
Czy jest jakiś no...
dwie różne uchwały. Jedna to jest w sprawie wyrażenia zgody na nabycie, a drugie po nabyciu, jeżeli będziemy właścicielem, Rada Gminy wystąpi, znaczy się urząd wystąpi, pan wójt wystąpi do Starostwa Powiatowego stosowną opinię. Na podstawie tej opinii możemy zaliczyć tą drogę do kategorii dróg gminnych. To jest uchwała o zaliczeniu do kategorii dróg gminnych, a wcześniej musi być uchwała w sprawie wyrażenia zgody na nabycie tych nieruchomości wydzielonych od tych osób na rzecz gminy.
I jeszcze takie może pytanie,
W drodze darowizny, umowy cywilnoprawnej darowizny. No.
jeszcze takie pytanie, czy tą drogę później jest szansa zgłosić do skutków powodziowych, jeśli będą takie powodzie?
Jeżeli będzie drogą publiczną,
Musi być szkoda.
No jeśli będą takie szkody, mówię, jeśli będzie jakaś powódź.
jeżeli będzie szkoda, tak.
To jest taka szansa, tak?
Tak, ale najpierw musi być własność i musi być status drogi publicznej w rozumieniu ustawy o drogach publicznych.
Prośba pana, żeby nie było nadzwyczajnych zjawisk.
Nie własność tylko. Własność nie decyduje o tym, że droga jest gminna lub nie.
Módlmy się, żeby szkód nie było.
Tak, no ale czasem są i one potrzebne, jeśli chodzi o drogi. Szanowni Państwo, po wyczerpaniu porządku obrad zamykam.